Cześć, tutaj Young Mischel. Dzisiaj no, drugi filmik. Dziękuję za wcześniejsze pięć subskrypcji i dwie łapki w górę. Yy, ogólnie dzisiaj chcę pozdrowić. Czekajcie. Dzisiaj chcę pozdrowić moją całą klasę. Mm, co jeszcze? Dzisiaj pogadamy o, o tym, że jestem przewodniczącym klasy. Nowe moje zadanie. Teraz te punkciki wejdą mi do rekrutacji do szkoły średniej. Mm, ogólnie, co jeszcze tu pokazać? O, to jest moja fototapeta. Tam, gdzie byłem. Polecam. Mm, to tak, co jeszcze? Y, Co ja wam mogę pokazać? Nic w sumie już. Y, To tak. Y, Dzisiaj jest drugi dzień, jak mam nowy telefon. Troszkę nie, nie za nowy, ale, ale jest. Ogólnie yy, polecam teraz grać w Brawl Stars. To jest bardzo dobra gra. Ja ogólnie mam tylko dwadzieścia. Ile? Nie pamiętam, ile już mam pucharków. Dopiero zacząłem i rzadko gram w Brawl Stars, bo bardziej gram w Dream League Soccer, gdzie już wygrałem trzy puchary. Mm, Co jeszcze? Dzisiaj był fajny dzień, bo idę sobie do domu, no wiecie, jak taki koks prawdziwy. Yy, nie podchodź do mnie, bo w bickach mam trzynaście centymetrów średnicy, więc wiesz, jak coś to o. Jak Neymar z Semedo się bił. Yy, pobił prawie. Takie jo,